Jan Brzechwa, Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka pięć deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy, w brytfannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.